Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Kamil, no punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Czwarte miejsce mówi się najgorsze dla sportowców, ale dla waszego klubu myślę to ważny krok naprzód, bo ta strata do podium to nie była przepaść.
No, z jednej strony można było gdzieś trochę pomarzyć i trochę, nie wiem, tak mieć nadzieję, że to podium jest w zasięgu, ale też no, rzeczywistość jest trochę bardziej brutalna i te skoki, ogólnie poziom skoków w Polsce jest bardzo wysoki. Te kluby, które były przed nami, no, mają niesamowitych zawodników w swoim składzie. <laughs> Wszyscy praktycznie są w kadrze juniorów, w kadrze naszej narodowej powiększonej. Dlatego no, uważam, że czwarte miejsce to jest naprawdę dobra robota dla nasza i też fajna perspektywa na przyszłość.
Pani prezes Ewa, która tuż za nami, bardzo ostrożnie podchodziła do takich pytań, jakie cele, jakie marzenia. Trener Andrzej Zarycki z kolei mówił podium, podium, ale trenera Andrzeja znamy. Czego ty oczekiwałeś dzisiaj rano?
Znaczy, no przede wszystkim oczekiwałem od siebie trochę więcej. Nie zaprezentowałem tutaj dobrej dyspozycji, dobrych skoków. One były i tak najlepsze ogólnie w tym teraz okresie, w tym bardzo krótkim okresie, ale jednak no, te skoki jeszcze są bardzo dalekie od dobrego. No i <laughs> no co, no mogę mieć jedynie do siebie zastrzeżenia i jakieś żale, że nie udało się po prostu czegoś zrobić więcej. Natomiast no, uważam, że ogólnie zawody okej, no w porządku. No też wiem, że mówię masło maślane, no ale co będę się więcej tutaj rozwodził i rozwijał.
W kasku, w tym kombinezonie jak super bohater wyglądasz, ale ty jesteś tylko człowiekiem. Ja zapytam tak bardziej prywatnie. Jesteś zmęczony tym miesiącem, bo po części nawet ja doświadczyłem tych obowiązków, które mieliście. Bardzo dużo tego. Macie treningi, zgrupowania, zawody, wyjazdy do dużych miast, żeby pewne rzeczy odhaczyć, bo trzeba to zrobić. To nie był łatwy czas.
Znaczy, nie powiem, że ten miesiąc po prostu jest bardzo intensywny. Październik jest zawsze taki najtrudniejszy, jak chodzi ogólnie o czas, którym możemy dysponować na odpoczynek, na regenerację. Ale ogólnie te 5 miesięcy były niesamowite, niesamowicie intensywne. Uważam, że poświęciłem naprawdę bardzo wiele, mnóstwo energii, mnóstwo pracy włożyłem w to, żeby być dobrze przygotowanym do całego sezonu, który nadchodzi. No i z jednej strony chciałbym się czuć pewnie i czuć, że wszystko po prostu jest tak jak należy, ale z drugiej strony no takie tygodnie jak ten, który teraz właśnie minął, no trochę mnie w tym nie utwierdzają i jednak cały czas czegoś muszę szukać, za czymś gonić i nad czymś pracować.
Udanego weekendu z bliskimi.
Dzięki.